Uno, dos, tres, 14. Turn it on captain.
Ej, ale zobacz, to mi wyszło taki mini kula.
No to weź teraz drugą.
To źle kula. Źle kula. Ja będę jemu kulał, a ty jeszcze kulaj jemu.
To tak, pokulaj to jakoś tak, żeby ten.
Ej.
Jedziesz!
Ten bałwan to będzie murzyn.
Nie, on będzie miał brodę po prostu.
Jedź po śniegu.
Tam rzucaj.
Sierszczowi pomóżcie!
Jeszcze nie. No jedzie!
Bo już jedzie. Ostro!
Ale urosło!
Nie, teraz w drugą stronę. Teraz tak. No leć tam. To chce Pepsi? Naprawdę?
Po co to wyrzucasz?
No bo mi się nie chce tego nieść. Jak targaj tam, targaj do końca.
Kurwa.
Ja zacznę swoją.
Dawaj! Dawaj, jedziesz!
Ej, Przemowi!
Ej, jabłka!
To do mnie nie kręci nawet? A ja tu swoją robię. Ej, bo to zimne jest.
Ej, gdzie go postawimy?
Ej, rozwala się.
No to kulamy z powrotem.
Kulamy z powrotem, ej.
Albo bierzemy go na łapy. I rozleci.
No, ej, z powrotem, chodźcie.
Czekaj.
Nie rozleci. Kulamy z powrotem. I teraz tak. Będzie większy.
Albo boli.
Weź tu, a ej. Tamtędy wrócimy.
Tam,
Ej, tu. Tam gdzie Radek, Radek dobrze mówi. Kulaj tam gdzie Radek. Chodź, Przemek.
Ej,
no, jedziesz, chodźcie.
Już?
No.
Powoli. Nie, nie rzucaj.
Dawajcie go.
To miało być zaskoczenie.
Zatrzymaj.
Jeszcze mocniej, matka jedzie.
Ej, gdzie ją kładziemy?
Chodźcie za nami.
Za nami, chłopaki, jedziesz!
Kurwa!
Śmiało, śmiało!
Co zrobiliście?
Ciągniesz, ciągniesz! Ej, bo rozwalicie jakoś tak kulać.
Ej, przepraszam, ten, bo tu jest nierówno.
Zjebał się. Dobra, to będzie dół.
To się nie podkleja.
No.
O, ale śmieszne.
To żywianie jest za super, Martin, miałeś tu
Dobra, to jest dół.
Dobra, mamy głowę.
To będzie.
Dobra, niech
Głowa z tego będzie. No nie!
Nie, no ubij.
Nagrałeś to?
Ej,
No.
Nie będzie głowy.
nie! Zróbcie jakąś taką jedną, żeby ten, na głowę.
To. No dobra, to chodź.
Zrobimy zaraz.
Przemo, to będzie ten mały.
Radek! Tu kładziemy przy drzewie. Radio zaraz samochód zmiażdży, jak się
Ej, to tutaj dobrze on mówi.
Gdzie?
Ej, dajcie tutaj tą dużą. Radek, dobrze. Tam to strzela kula.
Nie, gdzie?
Cześć, Majek.
A nie o kulę, idioci!
Nie o kulę!
No.
Ej, tak szczerze?
Weź.
Ej, chodźcie teraz wszyscy i to podniesiemy.
Ale tego nie dygniemy.
Ale to się nie utrzyma na tym.
Nie dygniesz tego.
Utrzyma się.
Ja już mam dość.
Ej, bo mi ręce,
Ta jest większa chyba, nie?
Ta jest większa, no.
Ej, nie podniesiemy tego.
Ja on zima jest.
Nie utrzyma się, za chuja.
No, pewnie. Co to dygnie?
3-sekundowy film, autentycznie, to jest prawda, jedziesz, nie patrzysz na znak.
Kurwa, idiot.